Wiktor się obudził. Wiktor się obudził. Dawaj, jak się masz, piesku? O, o. Jak się masz, Wiktor? Słońce jest, szybko idziemy. Jest dzisiaj piękny, słoneczny dzień. Niestety dzisiaj wieczorem opuszczamy Tokio, więc będziemy szybko korzystać z tego dnia. Opuszczamy hotel, musimy zostawić gdzieś bagaże. No i chyba pierwsze, jak zwykle, co trzeba zrobić, to idziemy jeść. Jak się ma moje dziecko? Anna też idzie? A, tu jest Anna. Anna jest bardzo gorąco, chyba nie trzeba tej kurtki dużej. No, przy takiej pogodzie to można podróżować. Kurde. Najgorsze 4 dni w prognozie pogody tutejszej od dłuższego, dłuższego czasu. Przedtem było gorąco i teraz jest gorąco i będzie gorąco. Uwaga, rower. Mam cię.
Tata, teraz tam tak. Tata, teraz tam tak.
O, zegarek, która jest? Pierwsza godzina.
A ty też masz, mógł zobaczyć.
Ten chłopiec lupą musi zjeść.
Nie.
Mam cię. A mama, por favor, nie musisz o cyckach śpiewać piosenek. Ale jest piękny dzień, kurde. Szkoda, że takiej pogody nie mieliśmy. Takie dni to można chodzić cały dzień. Znaczy i tak chodziliśmy w deszczu. Ale aż chce się żyć. Chodź, chodź, chodź. Rękę daj. Chodź ze mną. Daj. Daj. Patrzcie, jakie ładne kwiaty są, wiśni. Patrzcie, Anna, patrz, jakie wiśnia, patrz. Plan jest taki teraz.
Otworzyłem bagaże do chyba najbardziej zakapiorskiego miejsca, jakie kiedykolwiek w Tokio widziałem. Bengalski sklep. Teraz idziemy jeść. Będzie na obiad tonkatsu, czyli kotlecik. A później jeszcze musimy wrócić tu, gdzie mieszkamy, bo zamówiłem wczoraj paczkę i ona dzisiaj dopiero dojdzie, więc musimy wrócić tam do mieszkania. No i chyba potem na lotnisko po południu, około 5 jedziemy. Lot mamy o 8. Dwugodzinny, półtorej godziny. No i zobaczymy, co będzie. Może uda się jakąś kolację jeszcze zjeść w naszej następnej destynacji. Jak się mają dzieci moje? Mama, ładna pogoda? Piękna pogoda? Idziemy jeść? Mama dobrze po polsku mówi. Wiktor, dobra pogoda? Palec w górę? Dobrze. A dwa palce? What about Mario? What are you looking? Dobra, idziemy jeść tonkatsu. Czyli schabowy. Jaki piękny, czekaj. Jaki piękny kotlecik. Ryż, ryż, Anna. Trzeba przyznać, że kopię dupę. Wiktor. Dobra, arigato gozaimashita. Hop. Idziemy, chodźcie. Dobrze, że jest 7-Eleven albo Family Mart co 100 metrów. Dobra, przerwa na plac zabaw.
Tata,
Słucham. Chodź, pewnie, z tobą. Jedziemy?
chodź, tak.
Dobra, biegnij tam.
A ty też.
No też biegnę, pewnie.
Chodź.
Dawaj. No, wspinaj się.
Pewnie, chodź. Tu, tu. No, spróbuj. Pewnie, że mogę pomóc, ale ty sobie bez problemu poradzisz sama. Jeszcze raz, Wiktor. Dobrze. No, jeszcze raz. Opa! Jest plac zabaw, więc dzieci trochę się wybiegały. Druga godzina. Jeszcze mamy powiedzmy z półtorej godziny. Ja jeszcze chciałem iść do sklepu, kupić kilka elektronicznych rzeczy i herbatę. Jak się macie? Palec w górę? Wszyscy? O! Nawet do góry. I hop. Dobrze, Wiktor. Wow, wow. Daj piłkę. Kurde, nie mamy czasu na dziewczyny do towarzystwa. Najbardziej to by Marina chciała zobaczyć. Taką dziewczynę, co się płaci, przychodzi i można sobie zjeść albo wypić, a dziewczyna z tobą po prostu siedzi w krótkiej spódniczce. Albo ci kroi sznycla. Jak w domu się nie da, to trzeba płacić. A co to za cycki? No właśnie.
まもなく7番線に上野東京方面行きが参ります。
Okej, następna stacja Otsuka.
危ないですから、黄色い点字 ブロックまでお下がりください。
Jedziemy odebrać bagaż, odebrać paczkę, która przyszła i hajda na lotnisko.
Your attention, please.
Dobra, jesteśmy na naszej stacji. Zaraz się okaże, czy jest bagaż. Ja mam nadzieję, że jest. I za jakiś kwadrans powinniśmy być w drodze na lotnisko. Z bagażem się udało. Więc mamy nasz gypsy wagon mamy. Teraz trzeba więc odebrać paczkę. Mamy jakieś 15 minut opóźnienia już.
Dobra, operacja zakończona sukcesem. Paczka odebrana, bagaże odebrane. Idziemy, chodźcie, idziemy, idziemy, idziemy na pociąg. Chodź mama, biegniemy. Raz, dwa, trzy. Dobra, Shinjuku. Zostało nam jeszcze może z 8 stacji. Przesiadka i kolejne 4 stacje. I jesteśmy na lotnisku. Jeszcze 3 stacje. Mama, jak się masz? Palec w górę? A. In Kuala Lumpur, on the last trip, you were just showing your thumbs up. On this trip? Never. Dobra. Ostatni etap podróży. Ostatni etap podróży. Wsiadamy do ekspresu na lotnisko. No nie ostatni, bo ostatnim etapem będzie taksówka z lotniska. Jak się masz, mama? Hanna śpi?
Uuu. Idziemy do kina.
Do Chin jedziemy.
A do oka.
Dobra, jesteśmy na lotnisku Haneda w końcu.
Idziemy do siebie.
Do Siesie jedziemy.
Idziemy do siebie.
Jeszcze raz powiedz.
Idziemy do siebie.
Idziemy do Siesie. Jesteśmy na lotnisku w Hanedzie. Za 2,5 godziny mamy odlot. Nie mamy check-inu, więc musimy się trochę pośpieszyć. Później do lounge'u na drinka i lecimy do Chin. Może zdążymy na kolację dzisiaj. Może zjemy gołąbki. A na pewno zjemy, wiesz co jeszcze? Twoje ulubione, Ani. Xiaolongbao. Co na to? Pierożki.
To co robi to państwo?
Pierożki.
To państwo.
Inne, jeszcze inne. Jeszcze inne, bo to my będziemy w Szanghaju, to jest kraj w ogóle, gdzie wszystkie pierożki właśnie stąd pochodzą tak naprawdę, nie?
To jest normalne, jest?
Tak.
Ja lubię normalne.
Lubisz normalne, czy lubisz Xiaolongbao bardziej?
No Wiktor nie chce opuszczać Japonii. Jak się dowiedział, że wyjeżdżamy, to zaczął płakać. No to mamy miejsca, mamy bilety. Lecimy do Szanghaju. No i tyle. Tak mnie jetlag chwycił, że nic nie mam do powiedzenia. No dobra, udało się przejść wszystko sprawnie, jak wszystko w Japonii. Idziemy teraz na ostatniego drinka w Japonii, a później Hajda. Lotnisko w Hanedzie. Ale ta moja córka szybko biegnie. Jak się masz, słońce?
Tata,
Niebieskie jest lawa, okej.
To jest?
To jest zamykanie drzwi.
A to?
Otwieranie drzwi.
A to?
A to jest jedzenie.
A to?
To jest 2 lata. Chodź, co byś chciała wziąć? Dobra, miała być krótka przerwa. A boarding się zaczął a mamy z 15 minut jeszcze do gate'u, więc trochę pusto wygląda ta część terminala. Niby lecimy ze 143. Kurde. Ale boarding zaczął się 25 minut temu, więc mam nadzieję, że jeszcze trwa. Jakbyśmy ten lot zgubili, to by była afera. No dobra, ale udało się, jesteśmy. Ostatni pasażerowie i wsiadamy.
Jak się masz, ma?
滑梯待命，稍检查。
Jesteśmy. Siedzimy. Anna, jak się masz? Palec w górę? Anna.
To spadło tu.
Spinkę zgubiłaś? No to trzeba poszukać, zobacz.
Pasar. Jest una señorita, ¿eh?
Dobra, 11 godzina, 10 lokalnego czasu, lądujemy w Chinach. To lot był prawie 3 godziny, a nie 2 godziny, ale nie jest źle. Wiktor spał, a Anna się bawiła palcami.
Tata se va a Victoria.
To jest Wiktoria.
Y
Y Pipo también porque estaba durmiendo.
Estaba así.
Mira ese pie y todo.
No to wylądowaliśmy w Szanghaju, na lotnisku w Pudongu. Jedziemy w bagaż i trzeba coś zjeść, bo przecież jesteśmy w Chinach.
Jak się masz, Anna? Palec w górę? Pokaż. Dobra podróż? To palec w górę czy w dół w końcu?
Do góry jak dół.
Jak to możliwe? Jak to się liczy?
Tato, ja mogę robić rynku zobacz.
O! Dawaj, kopnij, kopnij! Anna, kopnij! Brawo!
A ja?
No. No to jesteśmy w Szanghaju.
Hello, camera. Hello, camera. Hello, camera.
Temperatura umiarkowana.
Hello, camera. Zobacz kamera.
Słucham.
Hello, camera. Hello, camera. It's good to see. Hello, Tata, zobacz.
Pokaż. Jaki skok!
Tata, zobacz.
A ty? O rany boskie, gdzie ty siedzisz?
Zobacz tu.
Dobra, czekamy na taksówkę. Powinna tutaj być za kilka minut. Miejmy nadzieję, bo to po chińsku to ja mówię słabo.
Tata.
Słucham.
No
O, jaka daleki. Ale założysz kurtkę, to nie jest ci zimno?
Okej.
No to już. Dobra, jesteśmy w Didi i jedziemy do hotelu. Jak się macie? Palec w górę?
Yeah.
Więc jesteśmy w naszym wiejskim hotelu w przyrodzie. No takiego ambientu to się nie spodziewałem, bo naprawdę jest przyjemnie, patrzcie. To jest nasz wiejski hotel pod Szanghajem. Lilie na wodzie. O, ryby chyba są. Albo jakieś inne zwierzęta. Lepiej w ciemności nie patrzeć. Tak. Tu. Chodzimy. Jaki ambient fajny. O. Niha. A.
O. O nie, jutro będzie się bawić.
Zobacz!
Kuromi.
Kurami.
No to tata wow.
A to zobacz! Hello Kitty.
No, wszystko Hello Kitty. Gdzie Wiktor? A tu jest. A, to jest serwis. Zamówiłem jedzenie 25 minut temu, jest 1:00 w nocy. I dojechało pod drzwi. Na końcu świata. Muszę być cicho. O, no proszę. Groszki, xiaolongbao. Miałem już nie nagrywać, ale... Xiaolongbao.